Ale to dobre na żuli w parku. Bo niestety nikt nie czeka na cios śmierci pana Zbigniewa i nie stoi w miejscu. Chyba że ma, jest po udarze. <laughs> Albo wylewie. <laughs> To może. Ale czy takiego trzeba pić? To nie tak, że ja tam Zbyszka chcę, pana, pana Zbyszka, to nie jest mój kolega w ogóle, że ja go chcę obrazić, czy zaczepiać, czy się tak wyśmiewać bez sensu, bo kim ja w sumie jestem. Ale zrobiłem sobie research, no przecież to jest jakaś masakra. Rozumiecie, że świętej pamięci pan Brudny, świeć Panie nad jego duszą, to oni, to oni sobie zrobili, zarejestrowali swój własny styl. Pszczyńska Akademia Sztuk Walki, powołali jakąś komisję dalekowschodnich sztuk walki i sobie ja dawaj, kurwa, dawać te pasy, zielony, czerwony, brązowy, dziesiąty dan i dziewiąty. No i Zbyszek taki jest posiadaczem takiego dziesiątego dana. Bardzo ładnie, bardzo ładnie to jest wszystko, no ale to trzeba mieć troszkę jakiejś pokory, czy co? Ja mam legalny czarny i wstyd mi czasami, bo chłopaki z, z brazylijskiego jiu-jitsu albo zawodnicy młodzi kładą mnie po prostu, yy, bo świat idzie do przodu, oni są silni. W wielu kwestiach yy, są po prostu lepsi zapaśniczo. A, a tu pan jakieś w ogóle cuda, no przecież mając świadomość, że są na świecie jacyś trenerzy wykształceni, którzy mają wiedzę na temat, no trzeba jakoś, a on nagrywa i bierze o to, bierze pieniądze za to, no to jest masakra jakaś. Więcej. Tam u niego na, tam u niego na tej kurwa YouTubie to po prostu ochy i achy, że panie Zbyszku, że mega, że to, no przecież tragedia. I ten asystent w mundurze, pan sierżant kapitan. <laughs> Kapitan Zuber z Londynu. Kapitan Zuber z Londynu. Fikołki robi z panem Zbyszkiem. No masakra. No ale dobra. Ale że brać za to pieniądze instruktażowe firmy, że ten człowiek nie ma pojęcia o niczym. Ani o taktyce, technice interwencji. Na taki temat, no nie wiem, pozwolę sobie zacytować pan major Kups, Combat pięćdziesiąt sześć. To są ludzie, którzy zjedli na tym zęby. Yy, i mogą coś powiedzieć. On jakieś bajki opowiada, te dźwignie zakłada jakieś cudaczne, które w realnym świecie, w realnym życiu, nie wiem, dla, dla człowieka yy, który nie trenuje po dziesięć godzin dziennie, to w ogóle nie ma tego. No i z kapitanem Zuberem tam świrują. Nie ma pojęcia o jednostkach treningowych, jak to ułożyć, yy, o tych cyklach, mikrocyklach, o, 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 o mechanice, biomechanice ruchu. No nie, o niczym nie ma pojęcia. No pierdoli takie głupoty i jeszcze się chłop bulwersuje. No i ja zrobiłem sobie taki research, żeby tego pana nie, jakoś tam nie obrażać bezpodstawnie. I okazuje się, że ponadawali tych stopni. Wybrałem sobie jeden filmik, no tam wszędzie jest yy, po prostu yy, z kapitanem Zuberem, oni <laughs> cuda wyprawiają, człowieku. Ale wybrałem sobie filmik pod tytułem Techniki sparingowe. To już w ogóle jest techniki sparingowe. No i chyba go tak yy, troszkę poddam analizie, żeby nie było, że się tutaj ktoś z kogoś naśmiewa.
Lewy prosty. I teraz wolno pokażę, o co chodzi. Lewy prosty.
A ciekawa sprawa jest taka, że na tą chwilę tam z tej Pszczyńskiej Akademii Sztuk Walki, czy jak to się tam nazywa, poza Zuberem i tam jakimiś małolatami, yy, to z tym kurczę Zbyszkiem tak coś nic nie widać. A tam jest, są parę rzeczowych ludzi, takich tam pan Bom, yy, który zaprasza fajnych zawodników, trenerów i sam się rozwija w różnym kierunku i nie pajacuje, nie nagrywa filmów szkoleniowych yy, Udzi Budzi z kapitanem Zuberem w mundurze z Demobilu. A w tym filmiku, za który ja sobie później przeanalizuję i pokażę, jak to powinno być, to widać, że pan yy, mistrz Zbigniew to nie ma pojęcia ani o balansie, ani o poruszaniu się, yy, ani o tych technikach sparingowych, które nagrał. Co to jest technika sparingowa? Technika jest technika, no. Pracujemy i używamy różnych narzędzi w zależności od tego, gdzie się znajdujemy. Inaczej jest na ulicy, inaczej jest, wymuszają to na nas przepisy w danej formule. Ale mechanika ruchu, poruszanie się, balans jest jeden. Możemy użyć różnych technik, ale nie będziemy się tu teraz wbijać. Powiem parę słów na, na, na tym filmiku. No i mistrz Zbigniew nie ma tam pojęcia o niczym. Ani nie umie chodzić, ani nie umie się poruszać, ani nie umie uderzać lewych, prawych. Nie umie nic chłopina.
A, systema. Może ta, ta systema dobra, ale pan Zbigniew niedobry. I, i panie Zbyszku, yy, nie ma żadnych technik sparingowych. Co to za pojęcie w ogóle jest techniki sparingowe? Coś pan pleciesz. Jak będzie dozwolony łokieć, to łokieć będzie techniką sparingową, a jak będzie dozwolony rzut albo dźwignia, to rzut albo dźwignia będzie techniką sparingową? To ja bym powiedział chleb śniadaniowy albo chleb obiadowy. Albo jem jedzenie. No chyba, bo nie, jak nie jedzenie, to go nie jesz, nie? Techniki sparingowe. No chłopie kochany. Poza tym w ogóle nie wspominasz o... Co to za pozycja jest ta, ta bokserska twoja? Czy to jest pozycja półfrontalna, frontalna? Co to jest? Stoisz jak kaczka. Czemu tak? Czemu tak? Gdzie kolano? W którą stronę kolano? Jak tylna noga? Gdzie stopa? Co to za pozycja w ogóle jest? Demonstrujesz badziew i jeszcze nie jesteś w stanie wyjaśnić, dlaczego to tak ma wyglądać. Poza tym jak trzeba, Zbigniew, zawsze mówić dlaczego. Trener wie dlaczego. Bo, bo taka jest budowa ciała, bo taka jest mechanika ruchu, bo to, bo tamto. Jest zawsze jakiś powód, czemu stajemy tak, a nie inaczej. Czemu bokser stoi w pozycji półfrontalnej, czemu kickbokser bardziej frontalnie może sobie pozwolić, jak pracujemy dystansem. Co ty uderzasz w ogóle? Do czego to jest? Do boksu, do, do kickboxingu? Do, do czego to jest? Co ty uczysz tam? Przecież inaczej się uderza, inaczej pracujesz na dystansie, inaczej kopiesz, inaczej się poruszasz w boksie, inaczej się poruszasz w kickboxingu, bo jest już inny dystans, inna, inna praca, inne zagrożenia. Zależy jeszcze w jakiej formule, czy to są w ogóle K jeden, czy, czy, czy kickboxing. Inaczej w M M A, gdzie jesteś narażony na jeszcze inne ataki, inaczej kopiesz, inaczej uderzasz, inaczej trzymasz gardę. Co to jest w ogóle? Co, czym ty tam opowiadasz na tych kursach szkoleniowych z kapitanem Zuberem? <laughs> Kapitan Zuber jest najlepszy.
A wy, drogie dzieci, do kapitana, <laughs> do kapitana Zubera w mundurku też to się tyczy. Dajcie se na luz. Fajnie jest uprawiać jakąś aktywność fizyczną, skaczcie z panem Zbyszkiem, latać, pływać, w słońcu, wodzie, wypoczywać, ale nie płaćcie za to pieniędzy, bo pan Zbigniew nie jest was w stanie nic nauczyć. To, że potrafi mocno przypierdolić, jakoś tam systemy się nauczył, to jeszcze nie wszystko. To jeszcze nie wszystko. Bo tylko tyle potrafi.